No, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie, nie śpimy, lecimy. Mamy dzisiaj 13 sierpnia. Lecimy dalej z tematem wapnowania. Już jeden film z wapnowania widzieliście. Dzisiaj lecimy z granulatem. Możecie mnie tam ganić za granulat, ale na polu wam wytłumaczę, dlaczego akurat granulat. Tak, no zresztą to wytłumaczę później. Zaczepiamy się i jedziemy. Kurczę, nie chcę się odczepić. Za każdym razem sobie, o, jeszcze zamknę sobie szybę. Oczywiście, o, widzicie, jeszcze leżą tutaj resztki szkła. Słomek dzisiaj odwalił manianę. Jechałem sobie polną drogą, byłem pomóc załadować nawóz do Czajkowskiego, ale to nie u nas na gospodarstwie, gdzieś tam obok sieje na usługach już. Nie mogli sięgnąć turem. Było mi gorąco, a z jednej strony się kurzyło, bo kabina zamknięta, mówię dobra, nie będzie mi się kurzyło. No i otworzyłem drzwi, że dzisiaj dosyć mocno wiało w ciągu dnia. Wiatr mi trzasnął szybą o ładowarkę. No i niestety rozbiłem szybę, nie mam szyby, widać resztę szkieł. Jeszcze tego nie odkurzyłem, nie ogarnąłem. Dzisiaj lecimy z wapnem granulowanym Dobromir. Dlaczego Dobromir? Dlatego, że nie chciałem innego wapna, ponieważ nie wiem, czy jest jeszcze jakieś, ale inne granulaty dotychczas, które tam gdzieś stosowałem, są produkowane z dosyć dużym udziałem wody. Po co płacić za wodę? Tutaj mam tylko 0,15% wilgotności, jest to towar suchy, 98% węglanu wapnia, około 54% wapnia, ładna frakcja, suchutkie, to najważniejsze, no po co płacić za wodę? 100% reaktywne, 100% rozpuszczalne, ładnie, ładnie zmielone, wyrównane, fajnie leci, już wysiałem dwa rozsiewacze, sypię sobie, worki 600 kg są, sypię sobie po 4 worki, zawsze mi coś zostaje, do zera nie wysiewam. No i powoli się jakoś leci, widzicie jak się kurzy. Zobaczcie na polu jak się kurzy fajnie. Ale to już za chwilę. O. No i najważniejsze to... Oj, teraz zrobiłem. Najważniejsze to dobra cena tego wapna. Jak na granulat. Więc nie było się co zastanawiać, jak już byłem zdecydowany na wapno granulowane, ale mi się kichać chce. Niby, o kurde, ale mnie kręci.
Asiu! O kurde, mówiłem, że kręci, no. Kręci, kręci i wykichało. Nigdy nie włażę pod worki, staram się nie włazić pod worki, zawsze to jest, zawsze ten big bag może pęknąć. Już wam wiele razy mówiłem. No jeszcze trochę do wysiania mamy. Cały tir to i tak idzie szybko. I tak idzie szybko, ale trochę czasu zawsze trzeba. O, tak to wygląda, fajnie, fajnie. Później wam pokażę, mam jeszcze trochę kredy. Pokażę wam, jak kreda fajnie reaguje z wodą. Zresztą to jest oczywiste, że reaguje, ale zobaczycie, jaki będzie szum robiło. Taka będzie reakcja, taka sytuacja, reakcja. No, za każdym razem sobie nasypuję worki, zostawiam na ładowarce worki, zrzucam na koniec, przed sypaniem i jest gitara. Fuh. Oj, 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 oj. O, tu mam 2400, 200 kilo miałem. Worek by wszedł jeszcze, ale po co? Po co? Jak to jeździć po drodze z tym ciężarem? Nie przywiązałem sobie worka i tu leci. Oj, oj. Teraz mi się tutaj zasypało, widzicie? O, to jest najgorsze. O, uwolniony. Dobra, widzimy się na polu dosłownie za 10 minut, jak zajedziemy, bo małe, oddalone działeczki. Gitara. No, jesteśmy już na polu. Jak wiecie, na wiosnę sprzedałem Piasta. <clears throat> Mieliśmy RCW2, który był niepojemny i tak dalej. Nie warto było go nam trzymać. Niewydajna praca i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie między innymi dlatego dzisiaj z tym granulatem jedziemy, bo nie chciałem fatygować Bartka na takie najmniejsze działki, o które tak naprawdę też trzeba zadbać. O które też trzeba zadbać, bo no, pH jest podstawą. Jak mamy pH schrzanione, to nic nam nie rośnie. To jest problem z wodą, z pobieraniem innych składników. No i mam takie działki jak ta, na przykład hektarowa, oddalona od gospodarstwa. Mówię, Bartek będzie się tym dużym zestawem tułał. Mówię, to rozsieję, zobaczcie, jak się kurzy. Bartek się będzie tym zestawem kręcił. Mówię, nie, tutaj akurat też pH. No ogółem nigdzie nie ma tragedii z tym pH na gospodarstwie. Wszędzie to się tam kręci najniżej w granicach szóstki, więc to też jest tylko tak na podtrzymanie. No ale tutaj też mineralizacja tych resztek, także Dobra, cyk, cyk, cyk. W każdy kąt sobie cofniemy. Mówię, Bartka nie musiałem fatygować, swojego piasta nie mam. Zobaczcie, jaka zadyma. A mówię, a te mniejsze kawałki, jak chce się to uprawiać, to też trzeba o to zadbać. O wszystko trzeba dbać. Nawet takie tematy. No i tutaj akurat na tej działce dajemy 1 tonę na hektar. 1 tonę na hektar to jest dzierżawa też taka, powiedzmy, krótkoterminowa, więc na bieżące potrzeby będzie i cofnąć. No mam tutaj zaledwie dwie ścieżki. Jest takich działeczek 3. Pojedziemy też na jedną oddaloną o 16 km od gospodarstwa. Mówię, po co tam miałem się, po co miałem tam Bartka fatygować, jak mogę sobie to ogarnąć samemu. No jak już mówiłem wcześniej, pH jest, o, tu na samochody nie będziemy rzucać, nie ta strona. pH jest podstawą i bez pH nie mamy nic, tak? Nie mamy nic o pH, musimy zadbać przede wszystkim. Dalej wtedy możemy myśleć o innych czynnikach. Ładnie nam widzicie, jedziemy sobie po ścieżkach, na 36 metrów rzuca, limiter mam opuszczony, teraz idzie sporo przez ten limiter, dlatego też tego kurzu trochę więcej, ale obok mam tutaj krajówkę, nie chcę wrzucać za dużo, bo no po co tam ktoś dostanie w szybę i pomyśli, że tam, nie wiem, kamienie rzucam czy coś, bo wiadomo, że to zawsze idzie się przestraszyć, to trochę tłucze, trochę tego leci. No i w szybki sposób będziemy mieli powapnowane, tak? No i też tak tylko na doraźne, bo pH, to tyle o ile pH, jak już mówiłem wcześniej, pH mamy na fajnym poziomie, o tyle z dostępnym wapniem, co wyszło przy analizie warzywniczej, jest już, no można powiedzieć, znacząco gorzej, bo tego wapnia jest właściwie o połowę za mało, więc tego wapnia, czy z tym składniku też tutaj dostarczymy, dorzucimy, więc o to też się tutaj głównie nam rozchodzi. O, aż samochody zwalniają, no co się dzieje na szosie. No faktycznie to też, że tak powiem, no nie ma tutaj, że tak powiem, rady na to, ale też takie wysiewanie nawozów może być zagrożeniem dla kierowców, bo jak taka chmura kurzu wejdzie na szosę, no lepiej nie chcę tutaj mówić, żeby tam się coś kurczę nie wydarzyło, ale jest to w jakiś sposób niebezpieczne. Jeszcze jeden raz tutaj przejedziemy, bo w sumie mam po 500 ustawione. Mam po 500 kilo na hektar, tak jak siałem tam na podtrzymanie. Tak tutaj rzucam też 500 kg Ale przejeżdżam sobie dwa razy przez ścieżki i jest gitara. Dobra, wrócimy na kolejnym polu. Coś tam jeszcze dodamy. I gitara. No, witam was w kolejnym vlogu wapnowania. Mówiłem, że pokażę wam, jak ten tlenek fajnie się burzy. Zobaczcie, tak to wygląda, niby granulat, ale to jest taki kamyszki, tak? Ale to nie są kamyszki, tylko to jest oczywiście wapno, które się świetnie rozpuszczają, wsypuję. Trochę za dużo może wsypałem na tą ilość wody, ale tutaj widać na tym obok, jak wsypałem, jak burzy się, aż się ciepłe zrobiło, aż gorące, aż parzy normalnie, wrzątek się zrobił. Zwiększyła się ta objętość znacząco, no aż parzy, normalnie kubek się chyba stopi. Ała, ała, naprawdę. I zobaczcie, tak się fajnie rozpuściło. Także zdecydowanie fajna maść. No i to będzie reagować szybko i szybko działać na nasze rośliny. Dobra, no zobaczcie. O, aż się kubek trzęsie. Woda jakby się gotowała, zobaczcie to. No. Lepiej się odsunę. <laughs> No. Też się robi gorące. No burzy, burzy, burzy. O. Stopił się? Ta, oła, tak, stopił się. <laughs> No, trzeba uważać. <laughs> Zwała, no. O, dzisiaj siejemy kredę. Kurzy się jeszcze bardziej. Kreda. O, ja dobrze jadę po ścieżce. Kreda na działki, gdzie jest jednak jakiś tam problem z pH, może nie całościowo, nie po całości. O, tu zaraz będzie mi się pole kończyło. Może nie po całości, a miejscowo, bo są takie działki, gdzie niby według analizy pH jest fajne, ale widać to po placowym jakimś tam takim no, gorszym wzroście roślin, pomimo równej ziemi powiedzmy. To no, trzeba uderzyć szybko i jedziemy właśnie z kredą, żeby no, interwencyjnie szybko zadziałać. Gdzieś tam dobra tona wychodzi na hektar. Przy tonie to już granulatu powinien być jakiś tam efekt widoczny, że te place powinny zniknąć, tak? Może dobra tona, wiadomo, wapno idzie po całości, a placowo, nie wiem, no może być, że słabsza ziemia, placowo gdzieś tam to wymywanie jest większe. No i trzeba uderzyć, więc mówię, lecimy z kredą.
Właściwie już kończę ostatni piast. Już cały nawóz, całe wapno wysiałem. I zawijam się do domu. Teraz to przetalerzuję, wymieszam z glebą. Widzieliście, jak fajnie burzy, jaką fajną robotę robi, jak reaguje. Trochę wilgoci będzie. No i mam nadzieję, że będzie ok. Zobaczymy, czy no place, no rosnąć rosło, ale było widać, że gorzej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu i co to z tego wyjdzie. A teraz trzymajcie się, na razie, do usłyszenia, do następnego odcinka. Cześć!